Siemaneczko, zaczniemy dzień od ściągnięcia klemy, zobaczymy, jak się Inf zachowa, ale mam już pewne informacje, dlaczego to się stało i jak wielka to jest pierdoła. Wychodzi na to, że to auto jest całkowicie nieskomplikowane, tylko trzeba wiedzieć co i jak, a jak się nie wie, to potem wychodzą takie irytujące sytuacje jak u mnie. Tak więc idę do Infa i to jest mój Sportwagon, moja Alfa. Sportwagon. Ściągnie, ściągniemy klimę, zobaczymy, jak się zachowa. Potem Wam pokażę tą sto pięćdziesiąt sześć i troszeczkę o niej powiem. Mała przymiareczka. Dobrze, przypuszczam, że i tak to nic nie da. No, więc tak. Tak jak się orientowałem, znaczy co mi parę osób pisało, co wygląda w sumie na banalne. Czyli tu są dwie kostki, przez które idą wszystkie informacje, które są wyświetlane na wyświetlaczu. E, tam są obroty, opon, jakieś inne gówna, e, spalanie i cała ta reszta. I te dwie kostki, jeżeli się rozepną, to nie ma zamkniętego e, jakby obiegu. Dlatego też on nie dostaje tu informacji. I on pokazuje, że mam pusty bak, mimo że mam pół baku jeszcze, pokazuje A B S, pokazuje, że się ślizga, pokazuje, że jest ręczny, ja daję gaz, obroty nie wskakują. I podobno wystarczy tylko podpiąć te dwie kostki, skasować błędy i wszystko będzie ok. No, bo ogólnie tutaj było wszystko teraz zrobione. Ja po ściągnięciu kierownicy czujnik kąta skrętu zaczął wariować, więc to było zrobione. No i zostały tam takie pierdołki, no i teraz to. No ja oczywiście spanikowałem, ale już chyba muszę przeprosić Infa. No, taką radość jak on daje, to jest coś pięknego. I naprawdę, jak go będę sprzedawał, to dowiecie się o tym, ale raczej z forum, gdzie ludzie dadzą dobre pieniądze. Ja nie mówię, bo już wczoraj dostałem w sumie opcję nawet dobrą, pięćdziesiąt dwa tysiące za niego. Ja sam też powiedziałem, że jakbym go sprzedawał, no to robię maskę oczywiście w kolorze dachu, bo nie sprzedam komuś z Venomem, bo to jest bardzo indywidualne i komuś się to podobać nie będzie. Natomiast nie, nie zamierzam go sprzedawać. Jadę zamontować mu gaz za niedługo. I tyle. Do chłopaków z Gliwic tylko, żeby zradzili mi te obroty na tej przepływce, czy na tej, przepły-, na tej przepustnicy, coś tam w tarczobębnie, no i to jest tyle. Założyłbym dwa D I N radio, ale to ten wyświetlacz tutaj on pokazuje większość innych informacji, jak od nawiewów, klimy, wszystkie te inne informacje pokazuje, których mi dwa D I N nie pokaże. Musiałbym go przełożyć, ja widziałem, że przekładali gdzieś tu do góry, na dół i jakoś sobie dawali radę. Także takie pierdoły, Które są tylko pierdołami, ale potrafią irytować i potrafią zniechęcić do samochodu, a na drugi dzień człowiek, jak się dowiaduje, podzwonił i się dowiaduje, co jest przyczyną, to myśli, kurwa chłopie, nie? Takie pierdoły, zwłaszcza, że masz świadomość tego, że auto jest odjebane wszędzie perfekcyjnie i, i, i nagle ja się tam, powiedzmy, yy, negatywnie nastawiam ze względu na to, że mi pojawiły się jakieś kontrolki. To, to już jest typowa panika. No tak jak mówię, no specjalistów od Japońców mam yy, daleko. Dobra, jadę teraz z Alfą, yy, zrobić jej klimę. I widzicie, co tu piszę? No, jesteśmy w Alfie. Jadę Alfie zrobić klimę, bo coś jej nie dmucha, prawdopodobnie ten filtr pyłkowy i kompresor trzeba zrobić, no ale to są takie pierdoły. Dlaczego Alfa i dlaczego jeden dziewięć J T D? Bo dużo osób pisało, że zamieniłem Infa na Alfę. Nie, Alfa to jest moje trzecie auto, a ja lubię yy, ogólnie silniki diesla na trasy. Więc jakbym miał jechać, wziąłem takie kombi jeden dziewięć J T D. Dałem za niego naprawdę niedużo, bo dałem trzy tysiące. Yy, dokupiłem do tego felgi z oponami za pięć stówek, felgi oryginalne z Alfy piętnastki. Yy, był troszeczkę zaniedbany w środku. Musiałem go odszczurzyć, poodkurzać, wyczyścić wszystko. Yy, ale z kolei był bardzo zadbany mechanicznie. Osoba, która mi sprzedawała, widać było, że nie dbała o wnętrze, ale mechanicznie mam całą książkę, co było zrobione. Jest całe zawieszenie, nowe tarcze, nowe klocki, nowe jakieś gruszki z tyłu, nowe turbo, pasek, jakiś tam naprężacz. Jest naprawdę tutaj wszystko zrobione. Silnik chodzi tak równiutko, że no, warto było i mam nadzieję, że auto mi posłuży mm, długo, chociaż więcej będzie tym jeździć moja kobieta niż ja, ale jest pakowne i przede wszystkim no, ocencie sami stan, jak to wygląda od środka. No, także mi się wydaje, że za trójkę było warto. Oczywiście ja chciałem tą sto pięćdziesiąt dziewięć dwa cztery J T D, ale drugie mocne auto po co? Chociaż pewnie i tak ją za jakiś czas kupię. Póki co ta sto pięćdziesiąt sześć myślę, że z wersji jeden dziewięć będzie się sprawdzała. Jadę robić klimę, a dla Was Cio! Dobra, Alfa zawieziona. Kompresor się nie załączał, bo była pusta klima. Więc naładować klimę i trzeba tam zrobić coś z płytką tego wyświetlacza, który pokazuje spalanie, bo ona, on się tak naprawdę załącza, kiedy jest mokro, wilgotno, a jak jest sucho, to nie, więc trzeba wyczyścić płytkę, żeby pokazywał spalanie. Chociaż z drugiej strony po co mi wiedzieć spalanie, jak wiem, że to jeden dziewięć J T D tak naprawdę Gówno palą, nie? E, ale niech jest wszystko e, sprawne. Co do sytuacji z e, Alfą, z kliniką, słuchajcie, no zrobicie jak uważacie. Ja wam powiedziałem, że szef całej tej kliniki zachował się mega w porządku, bo zasponsorował, powiedzmy, moje diagnozowanie, moje leczenie, moje rezonans w szpitalu, co jest naprawdę w chuj fajne. No a jaki był lekarz, jaka była recepcja, no to już sami wiecie, ocenicie sami. Wiadomo, że całkiem prawdopodobne, że gdyby chodziło o zwykłego szaraka Kowalskiego, to mogłoby się to tak nie zakończyć, ale jak widać, jak się chce, to się da. Tylko trzeba naprawdę zrobić zadymę. No, tyle. Dobrze już, lecimy z Q and A. Teraz dostałem jeszcze telefon, że Hummer jest gotowy. Muszę go jeszcze zabrać teraz do blacharza, żeby poprawił zawias w prawych drzwiach i jest wszystko. Hummer do odbioru. Polecimy sobie z ostatniego odcinka jakieś, jeżeli tu były jakieś pytania, bo widziałem, i potem przejdziemy do tego odcinka, w którym były pytania do Q and A. O, tu właśnie ktoś pisze o tym, że nie podłączyłem modułów nad radiem, stąd te wszystkie błędy. Dwie białe kostki tam są, ponoć wszystko będzie chodzić. O tym, o tym samym mi powiedział potem jeden i drugi od właśnie Japońców, że tak się dzieje. Q and A. Kto w końcu jest w ekipie K F D? Oglądam wasze prywatne kanały, każdy z kimś odrębnie współpracuje, ale czy kiedyś powstanie jakiś wspólny mianownik? Były jakieś tam teledyski wspólne, czy coś takiego. Natomiast kto jest w ekipie K F D? No, ja, Paleciok, Seba, Big Mike, Wojtek, Agresywny Michał i Mleko. Tak? Nie zapomniałem o nikim? <laughs> Chyba nie. Czy to czasem nie są problemy ze skrzynią biegów? Takie zrywy, podbijanie obrotów? Mm, nie, bo ja sprawdzałem na manualu skrzynię, ona wszystko bardzo ładnie chodzi, nie, nie rwie. To, na, to nie jest tak, że to się zrywa. To jest po prostu takie przyduszenie jakby z obrotów, jakby nie miał powietrza. Co się stało z jakością? Zmieniłeś telefon? Nie, nagrywałem przednią kamerką i do tego jeszcze w nocy. Czy mógłbym podać jakieś szczegóły odnośnie chłopaków z Gliwic? Podam, jak najbardziej. Przyjadę tam, będę za chwilę dzwonił. Umówię się i podam, co to jest za warsztat. Polecili mi go chłopaki z Dark Studio w Gliwicach. Mówili też, że, że też bardzo dobrze opiekują się Japońcami, więc jeżeli będę miał ich bliżej, to dlaczego nie? Miałem ten boki, boki brody zgolić. Żebyście mi nie mówili, że spucham. Jak mogłem spuchnąć, jak ja z towaru zszedłem, nie? A kurwa, miałem to zgolić. <laughs> Umyj przepływkę izoprenolem. Dobra, o tym nie będziemy tutaj gadać.
Tam był jeden taki, co mnie strasznie... Na początku myślałem, że jest po prostu trolem, ale okazał się totalnym idiotą e, odnośnie wypisywania pod, pod każdym, wierzcie mi, pod każdym filmem, że pięć tysięcy za Infiniti, pięć tysięcy, no dobra, teraz dziesięć, teraz piętnaście. I mówi, w końcu go sprzedajesz. Ja mówię, kurwa, co za, co za debil. Masakra. Jak u mnie z ciśnieniem krwi? Może głupie pytanko, ale chciałbym wiedzieć. To nie jest głupie pytanie. Kiedy nie jestem na bombie, ciśnienie mam, kurde, ogólnie bardzo niskie, wierzcie mi, to jest takie sto pięć na siedemdziesiąt. Takie ciśnienie mam, kiedy nie jestem na bombie. Jak jestem na bombie, na mocniejszej bombie, to ciśnienie nieraz jest sto trzydzieści pięć, powiedzmy, na dziewięćdziesiąt. Raz się chyba zdarzyło, że powyżej stu czterdziestu było, ale to wtedy się okropnie, okropnie czułem. Zresztą po mnie widać, że wchodzę na bombę, bo i za chwilę się ilość czerwonych krwinek zwiększa, czyli automatycznie tu mi się robi na przykład czerwone pod oczami, tu, czy podczas wysiłku, kiedy ciśnienie wzrasta, automatycznie zmieniam kolory. No ale to ma chyba większość ludzi na soku, tak? Tutaj jest o tych zimnych lutach. Tutaj nie ma chyba nic już do Q and A, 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 Q and A. Czy M S M pomaga na strzelające stawy? W sumie nie tylko, bo nawet zawiasy szczęki potrafią. Jak poprawić front, skład? Skład, nie skład. Gdy sztanga potrafi często się zsuwać. Fronty, jeżeli sztanga się zsuwa, spróbuj sobie złapać na paskach do <coughs> ciągów. Ja teraz cały czas kurwa kaszlę. Cztery tygodnie minęły, jak rzuciłem palenie i zaczyna się ten cały kaszel, oczyszczanie. No, oskrzeli i płuc i w ogóle wszystkiego. Więc paski złapać sobie w ten sposób, nie powinna się zsuwać. Czy M S M pomaga na strzelające stawy? Myślę, że jak najbardziej M S M pomaga, natomiast jeszcze plus sobie to kolagen, witaminę C bierz i, i powinno mm, pomóc. Pytanie do Q and A. Grzesiu, jak polecasz pić węglowodany, kreatynę i B C A? Jeżeli to ma w ogóle znaczenie w pytaniu, to ćwiczę cztery pięć razy w tygodniu, to, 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 to. Yy, nie polecam. Po co pić B C A? Ludzie, to jest... Z B C A A to jest tak samo jak z glutaminą. Glutamina, żeby dostała się do organizmu, ona najpierw musi posłużyć jako paliwo dla żołądka, więc tak naprawdę dostaje się do nas może z trzydzieści procent tego, co my damy, a jeżeli damy nadwyżkę, to organizm potraktuje to jako nadwyżkę i po prostu to wysikacie. Czyli to jest taki najdroższy zapełniacz muszli klozetowej jako glutamina. Natomiast same B C A A to są tylko trzy aminokwasy, które bez reszty aminokwasów zupełnie nie będą działać, tak samo bez tych endoegzogennych. One są głównie potrzebne, więc musimy mieć pełen profil aminokwasowy, więc lepiej po prostu wypić sobie białko. Samo B C A A, glutamina, absolutnie. A węglowodany i kreatynę razem, z rana kreatynę i przed, powiedzmy, treningiem. Przynajmniej ja tak stosowałem węglowodany w czasie treningu lub po treningu. O, tu ktoś mówi, że to może być sonda lambda. Widzicie, to jest, to jest, ja to zostawiam specjaliście, niech oni sobie to tam e, robią.
Tururu. Tutaj jest o tej Alfie, to nie będziemy. Co ci tak ta paszcza spuchła? Nie spuchła, no broda, mówiłem, no. Eee. Dobra, tutaj nie mamy nic, wracamy. Wracamy i idziemy. Tu jest przegląd tygodnia, to nie chcę mi się tam wchodzić. Ogólnie, kurwa, powiem wam tak. Nie zarabiam na YouTubie już chyba z półtora tygodnia, nic, zero. Wyłączają mi wszystkie reklamy. Jak miałem zarobku, żeby was nie skłamać, sześćset, siedemset dolarów miesięcznie, tak teraz mam dwieście siedemdziesiąt dolarów. Kurwa, ja już, ja już nic tam, po co mam wstawać? Oni mi wyłączają normalnie na żywca wszystkie reklamy, wszystko mi wyłączają, więc ja już to mam w dupie. Nagrywam tak naprawdę w sumie tylko dla was, bo yy, za dwieście dolarów miesięcznie robić codziennie odcinki, montować, to bawić się, to użerać się z niektórymi. A. Czy osoba ze zwyrodnieniem stawów kolanowych może robić martwy ciąg klasyczny, albo może chociaż ze stojaków? Ortopeda twierdzi, że raczej nie, ale wolę zapytać ciebie. Dlaczego byś miał nie robić nawet chociażby takich rack pulli, nie? Kwestia tylko wzmocnienia wszystkiego tego, co jest dookoła stawu. Ortopeda. Wiecie, jak jest z ortopedami? Znajdźcie ortopedę, który jest na czasie. No chyba że tam jest faktycznie jakieś porządne zwyrodnienie, no ale to nie jest pytanie do mnie, to już musi ocenić naprawdę ktoś yy, ogarnięty. Czy oponki dobrze się sprawują tego producenta? Jak ze ścieralnością? <clears throat> Ogólnie te Pirelli dobrze się sprawują, tak samo na deszczu, ale zauważyłem, że dość szybko się ścierają. ścierają. Owszem, ja też co chwilę nim mielę, latam bokiem, yy, ale wydaje mi się, że Conti Sporty były wytrzymalsze. Łyse opony w takim sprzęcie. Panie, tam jest sześć i pół milimetra bieżnika, jakie łyse. Jakie białko dla osoby z wrażliwym żołądkiem? Trzeba próbować. Ja ci nie powiem, że Pro Optimum Whey Gold jest dobre, chociaż masz po nim rewolucję. Próbuj, naprawdę, to, to zazwyczaj to jest wszystko jedno i to samo, nie? Przykładowo serwatka czy składnik y, białek K F D i Olimpu jest od tego samego producenta z Niemiec, tak? Jakość wykonania jest taka sama. Niby ta Formotiva ma farmaceutyczną jakość, możesz spróbować, ale no, tak jak mówię, trzeba spróbować. To nie jest tak, że ja ci powiem, że na pewno po tej nie będziesz miał rewolucji, nie? Pytanie dotyczące Monster Power do wyciskania R A F. Waży osiemdziesiąt kilo, który kupić ten pięćdziesiąt osiemdziesiąt czy osiemdziesiąt sto? Kupić sobie ten mniejszy. Zależy też, ile wyciskasz. Nie zapytałem. Bo kupisz mniejszy, będziesz wyciskał więcej, jeżeli dasz radę go opanować. Jeżeli jesteś na ciężarach, powiedzmy, mniejszych, takich sto trzydzieści sto dwadzieścia kilogramów, kup sobie normalny w twojej kategorii wagowej. Chociaż jak ważysz osiemdziesiąt, ten pięćdziesiąt do osiemdziesięciu będzie ok, o ile nie przybierzesz na wadze. Nie miałem do czynienia z przepukliną ślizgową. Ładne te lampy, masz już te bilety? Nie, nie mam tych biletów, akurat dzisiaj je wysłałem. Dzisiaj je sprzedałem za cztery stówki, bo po prostu mi leżały, a do mnie nie podeszły. Czy miałem problemy z urazem w obrębie stożka rotatorów? Tak, miałem zwapnienie na ścięgnie stożka, miałem dużo z stożkami rotatorów i tak naprawdę nie pomagało nic, pomogła mi tylko i wyłącznie fala uderzeniowa, tak często odradzana przez fizjoterapeutów.
Ech. Nie piłem miodu od mistrza Polski Pasieka Jaros. Półtoraki są najlepsze, wiem. Hmm. Czy buty do podnoszenia ciężarów mogą mieć wpływ na skrócenie ścięgna Achillesa? Pytam, bo zerwałem na meczu trochę, a, a trochę w nich podnosiłem. Z góry dzięki. Czy mogą mieć wpływ na skrócenie? Nie, no na skrócenie nie będą miały wpływu, natomiast jeżeli jest on skrócony, to na pewno takie buty pomogą Ci utrzymać prawidłową pozycję do e, siadu, ponieważ skrócą Twoją dźwignię całą, tak? E, o co chodzi z tymi miodami? To już było wyjaśnione. Czy jest sens wejście Enan i Oksa? Enan jak najbardziej, Oksa tak naprawdę jest kosmetykiem, którego trzeba brać naprawdę mega dużo i dla zwykłego szaraka Oksa może być droga, bo będzie kosztowała trzysta do trzystu pięćdziesięciu złotych za setkę. Przykładowo ja za swoją Oksę płaciłem, dobra, będziemy szczerzy, płaciłem powiedzmy sto osiemdziesiąt złotych, sto siedemdziesiąt złotych za sto tabletek Oksy, mojej dobrej Oksy, przebadanej Oksy, ale to było takie moje dojście, które mam nadal, no i wiadomo, że no nie każdy tak będzie miał, natomiast zawodowcy jak walą oksy, to walą po dziesięć, <laughs> sto miligramów dziennie, nie? Bandaż zakłada się w rękawicach, bo dziadostwo skórę się wbija. Panie, ja tydzień, kurwa, nie mogłem się przestać drapać po palcach, miałem same bąble, nie? Yy... Tu na przykład jest yy, ten yy, komentarz, nie wiem za bardzo, o co w nim chodzi. Grzesiej, fajne te film osiem kij, ale ta bajera nie na miejscu, koks równa się wszystko, pikuch i ta bajer. I kropki między tym wszystkim. Yy, no, nie wiem, o co chodzi, natomiast mój translator zwariował, spalił się, jak to wpuściłem tam. Yy. <clears throat> W chwili obecnej twoja facjata bardzo przypomina moje jaja zarosłe. <laughs> Kurwa. No to jest takie jajo, no. Jestem po zerwaniu A T F L, kiedy zawodowo trenowałem kolarstwo, jakie ćwiczenia byś polecał? Obecnie lekarz powiedział, że absolutnie żadnego dźwigania wysiłku dla stopy. Zależy jak, jak dawno temu to zerwałeś, natomiast kurde, no dlaczego? Można, można dużo rzeczy robić. Jak było świeżo zerwane, no to trzeba by było zacząć od podstaw. No ale musielibyśmy sobie to siąść, przeanalizować. Same na przykład izometryczne ćwiczenia. No, trzeba by było siąść, przeanalizować. Natomiast jeżeli to było świeżo zerwane, no to na wiadomo, że nie możesz, nie? Ale jeżeli jakiś czas temu i to już jest zagojone, to ćwiczenia jak najbardziej wykonywać. Pokazuj więcej fury podczas vlogów. Ciężko nacieszyć oko przez tak krótkie przebitki.
Uuu, uuu, uuu. Błędy, błędy. <laughs> Znacie ją, wiecie jak wygląda. Tył bardzo ładnie wyszedł. Kurwa, wygląda ten tył pięknie, nie? Hej widzowie, a co z ręką? A z ręką jest to, że jutro idę do y, Szpitala Śląskiego, gdzie mam załatwioną darmową y, wizytę, konsultację, rezonans właśnie od tego szefa y, Alfy. Hmm. Czy wiem, od czego przeskakuje nadgarstek przy ruchu, jakbyś chciał odkręcić słoik? Nie wiem, niestety. Tu jest problem z wyciskaniem, rekord na zawodach sto dziesięć, a w siadzie sto, dwieście dziesięć. W ciągu dwieście pięć. Oglądając swoje filmiki, swoje filmiki widzę, że nie umiem użyć leg drive'u, mimo że spinam pośladki i nogi, jak i czynię dobrać do nauki leg drive'u. Przede wszystkim synchronizację. To jest, dużo ludzi potrafi zrobić leg drive, ale nie synchronizują go i wszystko się po prostu idzie jebać. Zastosować sobie dłuższą ekscentrykę, dłuższą pauzę i uczyć się tego na mniejszych ciężarach. Nie da się tych wlotów z tego nowszego zastosować, adoptować. Da się, właśnie je kupiłem i pokazałem Wam, że już robię przymiarkę. Hmm, dałbyś radę wyzerować jeden taki miód? No, panie, <laughs> ja tak codziennie robię. Oj. Nagraj jak możesz te dywaniki, jak jest to spasowane. No, widzieliście, jak jest spasowane. Jest to bardzo dobrze spasowane, czyści się je dobrze, odkurza się je dobrze, można je wyciągnąć w każdej chwili i kolorów jest mnóstwo do każdego auta. Na AliExpressie znajdziecie. Może deka pomoże na stawy. Deka nie pomaga na stawy. Deka tylko zwiększa, powiedzmy, yy, retencję wody w okolicy stawów, dlatego wydaje nam się, że mniej boli, ale ona nic zupełnie nie regeneruje. No, tyle w sumie. Krótkie Q and A, coś z życia, coś z auta. Na dzisiaj chyba wystarczy. <laughs> Wszystko działa! Wszystko działa! <laughs> Słuchajcie, no działa wszystko, wszystko, wszystko. Podłączyłem tylko to radio, czyli to, gdzie było e, rozłączone. Nie zrobiliśmy tego C D, to C D zrobimy po wakacjach, ale jest na to pomysł, co tam się dzieje. Więc pikuś, tak naprawdę, drobnostka. E, wszystkie błędy poznikały, e, skasowałem z pamięci usterek i wszystko działa. To, co mi stukało gdzieś tam w kole, to się okazało, że się poluzował e, zacisk. E, piszczenie, które było na wybojach, szukaliśmy na gumach, na wahaczach, a okazało się, że to był odbojnik na masce, a siedzieliśmy nad tym dwie godziny. No i zostało tylko to z tymi obrotami, czyli z tego, co ja się orientowałem, adaptacja przepustnicy, yy, czy przepływki i tak dalej, takie rzeczy, ale to już mi zrobią chłopaki w Gliwicach. Także auto, nówka, sztuka, śmiga. Pff, takie pierdoły czasami, rozumiecie, i potrafią człowieka zniechęcić, a potem człowiek sobie myśli, kurde, już auto zjechał, już je skreślił, już pocisnął, a tu jedna kostka odpięta i, i, i takie pierdoły, nie? Jednak, jednak, no jednak to jest, to jest dobra fura i nieawaryjna i tyle, no.
Aż go sobie umyłem, chyba zasłużył na mycie, co? Mówiliście, żebym go więcej pokazywał. To tak na szybko tylko. Póki jest umyty, rzucimy okiem. <laughs> Niezawodne Infiniti, kurwa. Teraz mi się chce śmiać z tych tam, co pisali. A mówiłem, że to się będzie pierdolić. Nic się nie pierdoli. Ja po prostu odpiąłem dwie kostki, kurwa. Zapiąłem dwie kostki i auto jest bezawaryjne, kurwa. Oh, Q and A.